No oczywiście wielokrotne szyfrowanie w czasie rzeczywistym, nie? W czasie nano, jednej sek- nanosekundy wielokrotne szyfrowanie jest, nie? Kilku, kilkunastokrotne szyfrowanie, żeby nie można było zdobyć żadnych, uzyskać żadnych informacji. Neurologiczne szyfrowanie informacji. A to wszystko, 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 nie? Wszystko jest wszystko. Tylko to w nocy, nie, bo w dzień to się nie da, kurwa, tego wyobrazić, to nie da się myśleć o tym w dzień, bo w dzień, kurwa, światła jest za mało. No i kurwa zielonogórstwo, nie? Zielonogórstwo musi być likwidowane, zapierdalane, zapierdalane. Bo zielonogórstwo to niszczy wszystko, nie? I rodzaj zielonogórstwa musi być zapierdalany. To już zacznie być w tym roku zorganizowany zapierdalaniem i zajebywaniem, nie? Właśnie z wykorzystaniem ta, takich rzeczy, nie? W ciągu kilku, kilkunastu lat, nie? Ten cały rodzaj zielonogórstwa organizowania zostanie, kurwa, zdezorganizowany zajebywaniem, zapierdalaniem, nie? W takim stopniu, że nie będzie w stanie się nawet włamać do telefonu. A co dopiero włamać się gdzieś tam w dziewczynę albo dziewczynkę jakąś, nie? Żeby się włamać tam gdzieś, kurwa. Żeby się dostać, nie? Do którejś tam. No nie, nie będzie takiej możliwości, nie? Bo będzie wszystko rozpierdalane, rozjebywane, kurwa. Jest, no, będzie wszystko rozpierdalane, rozjebywane, nie? A system, kurwa, zachowania bezpieczeństwa egzystencjalnego i ekonomicznego będzie, kurwa, tak to wszystko, tak będzie sekwen, tak będzie sekwencjonował, kurwa, te wszystkie działania zapierdalania, rozjebywania, rozpierdalania i jeszcze i zajebywania, i zapierdalania, i, i, i jeszcze i zapierdalania, i zajebywania jeszcze i zapierdalania, że, żeby było dobrze, nie? W czasie rzeczywistym, nie? W czasie rzeczywistym, bo to szybciutko musi być, kurwa, wszystko zintegrowane, nie? W działaniu.
Zmienność informacji będzie tak, tak niewyobrażalnie ogromnie olbrzymia, że żadne kurwa miliony kurwa nawet jakiegoś tam kurwa śmiecia rodzaju, nie? Że jakby się razem kurwa zorganizowały, to yy, żeby nie mogły kurwa mać yy, yy, uniemożliwiać czegoś albo przeciwdziałać czemuś, nie? A, albo względem czegoś tam niższego, chociażby na przykład nawet. To wszystko już zostało zaplanowane. I w ciemnościach zostanie wszystko zrobione, przygotowane i, i wszystko zarobione zostanie w ciemnościach. Dziewczyn i dziewczynek też, też zostaną ukryte. Ukryte zostaną w ciemnościach, nie? Rodzaj sobie nie jest nawet w stanie wyobra- do wyobrażenia rodzaju, co to znaczy ukry- ukryć się w ciemnościach, nie? A i rodzaj się nie, nie, nie będzie w stanie być tego świadomy, świadomy, nie? Bo, bo nie będzie takiej możliwości. System wykryje nawet, kurwa, cybernetyczny, cybernetyczny, cybernetyczny system immunologiczny organizmu, nie? Wykryje, wykryje, kurwa, nawet, kurwa, mać, yy, nawet, kurwa, najmniejszą wiązkę napromieniowania, kurwa, jakiegoś tam, yy, czymś tam, jakiejś innej technologii, nie? I, kurwa, mać, przekaże to, kurwa, mać do, do całego zintegrowanego systemu, że na przykład jakaś dziewczyna albo mała dziewczynka została, że doszło do próby na przykład namierzenia albo identyfikacji, kurwa, nie? I od razu źródło, kurwa, tego źródło zostanie, kurwa, zniszczone razem, kurwa, ze źródłem, kurwa, pierwotnym. Źródła, wszystkie powiązania zostaną bardzo brutalnie zlikwidowane, kurwa, i zaje-, zapierdolone i zajebane. I to takie rzeczy zostały już, już zaplanowane, wymyślone i zaplanowane.